Ta sprzedaż, jak wiele innych, wymaga właściwej strategii, odpowiedniego marketingu, a nade wszystko odpowiedniego kupującego. Naszym celem jest ustanowienie rekordu i zadowolenie naszych klientów za pomocą najlepszych wysiłków i zasobów. Piękna posiadłość w Olds jest już pod kontraktem i czekamy za kilka dni na finałowy closing. Na pewno będziemy tęsknić za tym domem, za jego historią i za sprzedającymi. I może troszkę odpoczniemy, ale nie na długo, bo na pomoc rekinów czekają kolejne wyzwania. Szukasz pośrednika nieruchomości, który sprzedaje domy, odkrywa nowe możliwości, dzieli się wiedzą i doświadczeniem, a może taki, co jeździ na skuterze, steruje dronem i gotuje w Twojej kuchni? Nie wahaj się. System, z którego korzystamy, i najnowsze funkcje i metody, na które kładziemy naprawdę duży nacisk w naszej pracy, dadzą Ci poczucie posiadania planu nieruchomości w naszych dobrych rękach. Zadzwoń po bezpłatną konsultację. Pływamy w oceanie słodkich możliwości i wyników na wysoką skalę. Sprawdź nasze pomysły na YouTube, Facebook i na stronie internetowej Sweet Sharks Realtors.